Paweł, gdy je dostał, nazwał je elektronicznymi palcami Boga. SwitchBot przesłał nam dosyć nietypowe smart urządzenia, które mogą się przydać w bardzo specyficznych sytuacjach, ale nie są idealne. A ja dzisiaj zapraszam Was na recenzję SwitchBot Bot w wersji białej oraz czarnej. Czym jest SwitchBot Bot oraz czym się różni wersja biała oraz czarna? Różni się kolorem i to tylko tyle, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy tymi dwoma. A jeżeli chodzi już o samo urządzenie, to tu zaczyna być ciekawie. SwitchBot jest bowiem elektronicznym przyciskiem. Tutaj ma wyjeżdżające ramię, które wyjeżdża i nam coś naciska. Dzięki czemu, jeżeli nawet jakiś sprzęt nie jest smart i nie ma szansy być smart, bo potrzebuje po prostu fizycznego wciśnięcia, dajmy na to stare przełączniki światła, albo wentylator, albo gramofon, albo cokolwiek innego, to jesteśmy w stanie zdalnie włączyć go za pomocą takiego SwitchBota. Przejdźmy sobie przez zasadę jego działania, bo to jest moim zdaniem dosyć ważne. On działa po Bluetoothie, więc możemy się z nim komunikować poprzez Bluetooth, ale jeżeli posiadamy Hub Mini, czyli SwitchBot Hub od, od tego producenta, to wtedy możemy nim sterować z każdego miejsca na ziemi, o ile będzie oczywiście w zasięgu naszego huba. Wtedy, bez względu na to, gdzie się znajdujemy, potrzebujemy coś włączyć albo wyłączyć i nie było żadnej szansy, żeby, nie, nie ma tam kabla N, ale to już pół biedy w dzisiejszych czasach, nie ma żadnego innego sposobu na to, żeby go zautomatyzować, to taki wyjeżdżający przycisk zrobi to za nas. Podejście jest interesujące. Ja lubię, jeżeli ktoś przedstawi mi coś innego, a taki jest dla mnie właśnie SwitchBot Bot. W zestawie, który sobie kupimy, w zależności od tego, czy kupujemy biały czy, czy czarny, dostaniemy właśnie takie urządzenie, zapasową e, taśmę trzy M, żebyśmy mogli sobie tutaj naklei-, ją nakleić, oraz to. Co zadajemy sobie pytanie, ale w sumie co to jest? To jest taki mały kwadracik z taśmą trzy M i tutaj ma taką, taką nitkę, jakby żyłkę, która wychodzi. Otóż okazuje się, że część z tych przełączników, dajmy na to zwykłe przełączniki do światła, wciśniemy je, żeby włączyć światło, super. Ramię się wysunie, ramię się schowa, a przełącznik pozostanie w swoim starym trybie. To naklejamy na tą, na tą powierzchnię, którą właśnie chcemy odkliknąć. No już myślę, że jak Wam to pokażę, to będzie o wiele prościej. Zanim jednak przejdziemy do tego kwadratu, pokażę Wam, jak działa samo urządzenie. To ramię, o którym Wam wspominałem, jest ukryte tutaj. Jest jakby zlicowane z resztą obudowy. Dopiero gdy klikniemy przycisk, to ono nam wyjedzie. Ono jest w tym momencie w trybie press, czyli ma coś nacisnąć. Potem Wam jeszcze opowiem więcej o, o tych innych trybach, ale tak jak mogliście zobaczyć, ramię wyjeżdża, przyciska coś i się chowa. W niektórych przypadkach jednak chcemy, żeby ten przełącznik do nas odskoczył. Wtedy właśnie naklejamy ten kwadrat na niego, a to urządzenie ciągnie go za sobą. Pozwólcie, że Wam pokażę. Dałem sobie parę sekund na to, żeby, żeby to ramię było wychylone, żebym mógł go włożyć.
Wyjechał mi. Chowam go. To nie jest takie proste, ale o proszę. Widzicie, że teraz jest jakby ciągnięty za tą żyłkę. dziesięć sekund mu dałem i pociągnął z powrotem. Czyli nawet jeżeli mamy przycisk, który chcemy, żeby się po jakimś czasie chował, to mogą być sekundy, albo on może od razu to robić. To też wszystko będzie w aplikacji, zaraz tam przejdziemy, ale widzicie, że no jest, jest to całkiem nieźle pomyślane, bo pierwsze co zobaczyłem, fajnie kliknie i tyle. Ale co z pociągnięciem z powrotem? A mamy tutaj na to sprytne, sprytne rozwiązanie. Przetestujmy go sobie zatem na żywym organizmie, czyli na głupim włączniku światła. Zacznijmy od tego, że nie będę przyklejał na niego żadnej, e, żadnego kwadracika i po prostu mój SwitchBot włączy światło, mimo tego, że nie mam tam żadnego inteligentnego włącznika. Włączył, udało się, to teraz przejdźmy do opcji numer dwa. W tym momencie nakleiłem na niego ten kwadrat i pociągnę go z powrotem, gdy włączę światło. Jeżeli chodzi o logikę, to włączę i wyłączę światło, więc za dużo tutaj sensu nie ma, ale chodzi bardziej o zasadę działania. Teraz przejdę do aplikacji SwitchBot, gdzie pokażę Wam, no, w jaki sposób możemy sterować tymi urządzeniami. Mam dwa urządzenia, White oraz Black, więc jedno sobie ustawiłem w opcji Press Mode, a drugie w opcji Switch Mode. Żeby je uruchomić przy opcji Press Mode muszę po prostu kliknąć ikonkę tego urządzenia, a gdy wejdę dalej, no właśnie. Zacznijmy od tego, że mamy Password i Mode. Tutaj mogę sobie ustawić jego tryb działania. Czy to jest Press Mode, czyli czy ten języczek, czy to ramię ma się wychylić całkowicie i potem całkowicie schować. Mam też Press Hold Time, czyli to jest czas, gdy ono będzie trzymać daną rzecz. Czyli on wtedy na przykład trzyma coś, co chcemy, żeby się włączyło, bo dany przycisk, dane urządzenie działa wtedy, kiedy jest coś przyciśnięte. A poza tym w ustawieniach mamy schedule, czyli mogę go ustawić, żeby działał w jakichś konkretnych godzinach, w konkretne dni. Mogę go połączyć z zdalnym pilotem. Mam opcję Cloud Services. To jest bardzo ważne w temacie asystentów, ale do nich jeszcze dojdziemy. Mam informację o logach, co się podziało. Mam informację o jego stanie baterii oraz jaki ma aktualny poziom, e, aplik- poziom aplikacji oraz N F C. Jeżeli będę miał SwitchBot tak, to mogę wyzwalać pewne akcje za pomocą N F C. Drugą opcją jest Switch Mode, czyli w tym miejscu mogę wejść w Password Mode i pokazać Wam najprościej na poziomie rysunku, no, o co w tym chodzi. Tutaj nam się nie chowa całkowicie ten języczek, tylko tak przeskakuje z jednej opcji na drugą. On, off. Czyli jeżeli mamy tego typu urządzenia, to on jest w stanie włączyć i wyłączyć. Również mamy tutaj czas, czyli jak długo ma być w danej pozycji oraz możemy odwrócić jego kolejność, czyli żeby najpierw był wysunięty, a potem żeby się trochę chował. Jeżeli chodzi o takie pozostałe informacje tutaj o nim, no to mamy dalej to samo, co mieliśmy w wersji białej.
Zanim przejdę do asystentów, powiem Wam, jak już to działa na poziomie samej aplikacji. A nie działa idealnie, niestety. Dosyć często te urządzenia się zacinają. Wyskakuje informacja, że device is busy i w tym momencie nic za bardzo nie możemy zrobić. Nawet kręcąc ten film miałem kilka razy tą sytuację, co no nie jest dobrym sygnałem, bo to oznacza, że no niestety, ale nie możemy w pełni polegać na tym rozwiązaniu. Ono działa przez większość razy, ale to jest takie siedem osiem razy na dziesięć, tak jak ja mam z nim doświadczenie, więc to jest trochę mało, ale to są też, dla mnie to są cały czas trochę prototypy. To są rozwiązania, które się pojawiają na tym rynku, mają nas zadziwić, ale już na poziomie samej aplikacji czasami mamy z nimi problemy. Więc teraz przejdę do asystenta i opowiem, jak to wygląda tam. Tutaj też niby jest ok, ale nie jest jakoś super różowo. SwitchBot teoretycznie współpracuje z różnymi asystentami. Ja osobiście miałem problem, żeby sparować je z Google Home, również z Alexą. O dziwo udało mi się z HomeKitem, mimo że SwitchBot nie ma natywnej integracji z HomeKitem. Żeby mieć integrację z asystentami, musimy mieć nasz hub, tak tylko słowem wyjaśnienia, a następnie w aplikacji, tam gdzie widzieliście Cloud Service, musimy zaznaczyć on. Wtedy te urządzenia mogą być osiągalne przez asystentów. Teraz już widzicie HomeKit. Gdy mamy HomeBridge i, i sobie wybierzemy wtyczkę SwitchBot A P I, albo ona jest bodajże SwitchBot, tam jest kilka, ale jest ta autoryzowana wstępnie, no to wtedy mamy dostęp do urządzeń SwitchBota. Co jest fajne, ona też jest auto-discovery, czyli te wszystkie urządzenia, które mamy przypięte do aplikacji, znajdzie i doda nam automatycznie do HomeKit poprzez HomeBridge, co jest fajne. Więc tak, mam tutaj ten swój czarny, e, czarny włącznik. Przełączyłem go z powrotem w tryb Press, bo przy opcji Switch są problemy z HomeKitem, więc tylko przy opcji Press on faktycznie dobrze działa. I tutaj mam Black. Gdy go kliknę, to mija chwila, bo jest pewne opóźnienie, ale uruchamia się. A Black mi się wyłączył. Więc to, co mi się też trochę mało podoba, nie widzę aktualnego stanu tak naprawdę, czy, czy on się nie jest w stanie odkliknąć, więc teraz mam go wyłączony, jest tak samo zamknięty i gdy go włączę, to ponownie on mi się wysunie. Ale o dziwo, no, działa trochę z małym opóźnieniem, nie mamy aktualnego stanu, ale ta integracja z HomeKitem działa. Czyli możemy go sobie podłączyć do wszelkich naszych automatyzacji i to, co było poza naszym zasięgiem i nie było szansy, teraz jest opcją. Co próbowałem z nim zrobić, czego jeszcze mi się nie udało? Mam kilka głupich włączników dotykowych. Jakkolwiek był taki etap w naszym życiu, gdzie kiedy chcieliśmy mieć włączniki dotykowe, więc mamy je w kilku miejscach.
I chcieliśmy je właśnie, no żeby były w naszym domu, ale nie wiedzieliśmy jeszcze o Smart Home, więc one są po prostu na dotyk. Z takimi włącznikami on sobie nie poradzi. Jeżeli coś jest dotykowe, to faktycznie musi mieć dotyk tej naszej skóry. Powiem szczerze, że kombinowałem łącznie z pomysłem przyczepienia małego kabanosa na końcu, co w sumie działa, bo gdy kabanos dotknie włącznika, to działa, ale niestety kabanosy mają to do siebie, że nie trzymają się dobrze na taśmie. Ot cała historia. Te, ale no, tego mi troszkę brakuje, no to jest plastik, więc jego sposób budowy na to, na to nam nie pozwala, ale jeżeli macie jakiś pomysł, jak wykorzystać go do włączenia czegokolwiek włącznikiem dotykowym, no to ja bardzo Was o to proszę w komentarzach. SwitchBot eksperymentuje, SwitchBot kombinuje. Chcą pokazać coś, czego nikt inny nie zrobił. I dla mnie tym są właśnie SwitchBot boty. Pozwalają nam na włączenie różnych rzeczy, których nie mamy szansy włączyć. Jakieś stare radia albo cokolwiek innego, gdzie nie wystarczy to, że mamy po prostu gniazdko i damy mu zasilanie, bo jeszcze trzeba fizycznie ten przycisk kliknąć. Możemy też włączyć przyciski światła, aczkolwiek z mojej perspektywy wolałbym wymienić je na inteligentne, bo takie ustrojstwo przy włączniku świata, światła, no, mogliście zobaczyć na filmikach, nie wygląda jakoś ekstra estetycznie. Ale nadal jakiś pomysł to jest. Czy działa to idealnie? Brońcie Panie Boże. Tak jak Wam wspominałem, w aplikacji zdarza mu się wyskoczyć, są opóźnienia, niestety, czasem parosekundowe, więc, więc to jest też problem, ale, ale to zaciekawił mnie. Zaciekawił mnie, zaciekawił mnie też ten pomysł z żyłką, dzięki czemu on jest w stanie pociągnąć coś z powrotem do siebie, więc rozwiązali pewien problem. Myślę, że kolejne iteracje SwitchBota oraz to, żeby rozwiązali ten temat z włącznikami dotykowymi, mogą sprawić, że to będzie naprawdę ciekawy dodatek do Smart Home. Z mojej strony też widziałem, że jego cena bardzo spadła, bo on kiedyś kosztował około stu dolców, tak? Czyli ponad cztery stówki, czy tam okolice czterech stówek. Teraz kosztuje trzydzieści dolców, czyli mamy ile? sto dwadzieścia złotych, może troszkę mniej, w zależności jak tam inflacja nam galopuje. Niemniej jednak już za taką kwotę to jest jak cena normalnego włącznika światła, a jest w jakiś sposób ciekawy, więc mam nadzieję, że tym innym sprzętem Smart Home Was zaciekawiłem. Jak najwięcej takich sprzętów proszę na testy, bo no fajne to jest. Ciekawe, tylko naprawić integrację z Googlem i z Alexą, bo coś tam nie działa, dodać kilka tych rzeczy, które mówiłem w filmiku i będzie sztos.